Witam na kanale Silla Tarot. Zapraszam wszystkich baranków do prognozy na kwiecień 2021. Pierwszy tydzień od razu bez wstępów. Ja nigdy wstępów nie robię, nie lubię. Szkoda tracić czasu na wstępy. Tu mamy pierwszy tydzień. No całkiem ładny jest, bo są świeżynki, a świeżynki oznaczają wzrost entuzjazmu przede wszystkim. Ale tak po kolei. No coś nowego, jeszcze tu dokończę, bo zaczęłam zdanie, nie skończyłam. Coś nowego tutaj mamy. Jeżeli chodzi o pazia buław, jest to nowe działanie, jakiś nowy początek, ale taki właśnie fajny, <clears throat> przyjemny, entuzjastyczny. To może być nowe przedsięwzięcie, może być nowy projekt, jakiś nowy pomysł może być. Pojawią się jakieś inspiracje, czy to z zewnątrz, czy z wewnątrz, ale bardziej bym kładła akcent na wewnątrz jednak, ponieważ macie kapłankę, czyli tutaj warto słuchać podpowiedzi serca, podpowiedzi tych wewnętrznych. To może być przydatne zarówno jeśli chodzi o te pomysły, jak i jeżeli chodzi o rozwiązywanie bieżących problemów, no bo wiadomo, że jak się coś nowego robi, no to jakieś tam trudności się napotyka z reguły, no nie ma takiego czegoś, żeby żadnych trudności nie było, więc tutaj słuchać tutaj warto podpowiedzi intuicji, ale jest ten entuzjazm, bo aż w dwóch kartach się pokazał taki entuzjazm połączony z radością, z zaciekawieniem. Pojawia się coś nowego, jakieś nowe szanse, nowe możliwości, ale wy też sami sobie stwarzacie te nowe możliwości, ponieważ decydujecie się tutaj zabrać za coś, za jakąś, no nie chcę powiedzieć robotę, bo robota to się ludziom kojarzy z taką ciężką pracą, a tu jest właśnie dużo, dużo radości i dużo takiej lekkości, więc to tak to nazwijmy. Tu możliwe nawet nowe stanowisko, jeżeli chodzi o pracę, jeżeli ktoś gdzieś na etacie pracuje, tak? Możliwe jest nowe stanowisko czy awans, ale to wiadomo, że to wszystkich dotyczyć nie będzie, więc to już tak uprzedzam. Tu jest dużo dynamizmu w tym paziu buław, dużo dynamizmu, takiej szybkości, chęci działania. Co jeszcze jest ważne, wzrost wiary w siebie tutaj jest, bo bez tej wiary w siebie to też ciężko coś zrobić. A jest ta wiara w siebie tutaj. Co tu można jeszcze powiedzieć? Szukanie nowych doświadczeń w obydwu tych kartach, w obydwu tych potencjałach widać poszukiwanie nowych doświadczeń i przełamywanie ograniczeń, między innymi mentalnych, bo najczęściej spotykanymi ograniczeniami są te mentalne, że my uważamy, że coś tam nam się nie uda. No ale tu na szczęście tego nie ma, to ja już nie muszę wam tłumaczyć, bo wy tu już dobrze wiecie, że Że wam się może tutaj coś udać. Wy to już tu wiecie, bo to widać. Chociaż no ten ma trochę może tą minę taką, tak go tu namalowali, ale ten już widać tu bardziej jest optymistyczny. Tak naprawdę obydwie te energie są optymistyczne, bo wy tutaj no już macie przełamane w zasadzie te wasze schematy myślowe, że coś się nie uda albo że czegoś nie można zrobić. Wy już w to nie wierzycie, że czegoś nie można zrobić. Wy już to robicie. Już zaczynacie przynajmniej to robić. Tutaj jeszcze nie wiem, czy tu jakiś sukces od razu w 5 minut będzie, ale wy macie bardzo odpowiednie energię do tego, żeby coś zacząć. Możliwość też poznania jakiejś nowej osoby. No właściwie i tu, i tu jest to pokazane. Możliwość poznania nowych osób, czy jakiejś jednej osoby. Może być to osoba z jakąś ofertą, czy to ofertą pracy, czy ofertą miłości, czy spotkania, no bo to od razu o wielkiej miłości też nie chciałabym mówić, bo nie wiem, co tam dalej będzie. Zaraz zobaczymy, co będzie w drugim. O, tu bardzo ładnie. O kurczę, bardzo, bardzo pięknie tu macie. Macie bardzo dobre karty jak na razie. Na drugi tydzień jeszcze lepsze pewnie jak na pierwszy, bo tu już macie jakieś konkrety. Tam było zapoczątkowanie działania, tu macie konkrety, tu macie zaspokojone swoje potrzeby. Macie jakieś pieniądze lub jakieś dobra materialne lub jedno i drugie, co jest najbardziej prawdopodobne. Królowa Pentakli to jest mała cesarzowa, no więc tu naprawdę macie rewelację. Bo jeszcze oprócz tego macie właśnie tą dziewiątkę monet, którą widać, no i też jest piękna, bo to jest taki jakby róg obfitości. Tutaj macie jakieś dobra, prawdopodobnie materialne, aczkolwiek no to może też tyczyć dóbr innego rodzaju, czyli tych bardziej takich wzniosłych też oczywiście. No tym bardziej, że tam była kapłanka, o tak, czyli tutaj macie też jakąś mądrość, jakieś dobra materialne, niematerialne, czyli duchowe, czyli może właśnie wzrost mądrości z powodu tej kapłanki, do której się odwołujecie. Ta kapłanka to jesteście wy, wy to macie w sobie, tą kapłankę, czyli tą mądrość. Czyli tu mogą być dobra zarówno materialne, jak i niematerialne. Królowa Monet mówi, że tutaj macie wszystko, co wam potrzeba na dany moment, czyli no, ja nie mówię, że macie złote pałace i miliardy dolarów, ale to, co na dany moment potrzebujecie, czy tam na dany okres czasu jakiś, czy na dany tydzień, czy na dany miesiąc, to macie to zapewnione tutaj. Załatwiliście sobie własną pracą prawdopodobnie. Macie też pozytywną energię do dalszej pracy, do dalszego zarabiania i do sprawiania sobie też przyjemności, bo to jest również karta przyjemności. To są karty ogólnie spełnienia w materii, ale tak jak mówiłam, to nie tylko chodzi tutaj o materię.
Tutaj po prostu zbieracie owoce swojej pracy, czyli coś tu do Was przychodzi, jakieś owoce, mogą być w formie pieniędzy, mogą być w formie czegokolwiek innego. Może to być dobre jedzenie na przykład, jakieś ubranie fajne. Możecie samochód sobie kupić, jak macie aż tyle pieniędzy. No też, no to zależy, ile kto zarabia, to już nie wnikam. Tu jest też poleganie na sobie, na swoich talentach, na swojej pracowitości, na swoich umiejętnościach. Takie bezpieczeństwo, stabilizacja finansowa, materialna, również połączenie z naturą, harmonia z przyrodą też tu jest pokazana, też. Widzicie te piękne kwiatuszki tutaj, o. Z tym też się łączyć trzeba i warto i zachęcam, żeby łączyć się z naturą. Czyli tutaj mamy to osiągnięcie w sferze, czy to materialnej, czy finansowej, jedno z drugim się wiąże, ale również w sferze duchowej też może być, bo jest kapłanka. Dobrze, to teraz jeszcze mamy szóstkę mieczy, też bardzo fajne, bo szóstka mieczy mówi o zadowoleniu, o spokoju, ale mówi też o zmianie, co może wiązać się z podróżą. Czyli tu jakaś podróż jest możliwa lub jakaś zmiana, ale ponieważ jest to karta równowagi, więc jest fajnie. No troszkę mniej fajnie na początku trzeciego tygodnia, ale potem to już macie super. O kurczę, macie najlepsze chyba karty. Pomijając tą czwórkę mieczy tutaj. <clears throat> Przepraszam, gdy będziecie czuć się może zmęczeni, gdzie trzeba będzie zregenerować swoje siły lub zastanowić się nad czymś, to tutaj macie dychę. Dycha to znaczy dużo, czegoś dużo. Czyli albo dużo pieniędzy, albo coś wartościowego. Może kupicie dom, może mieszkanie, może samochód, może lodówkę, pralkę, może co jeszcze. Komputer może kupicie nowy. O. Też tak może być. W ogóle jeszcze macie dziewiątkę kielichów. No macie naprawdę, oprócz tej czwórki mieczy, jeszcze raz powtórzę, żeby nie było, że coś tam nie powiedziałam. Tu macie rewelacje, po prostu rewelacje. Macie wszystkie, no prawie wszystkie najlepsze karty. No ludzie. No ludzie, czemu lwy takich nie mają, no? No trochę smutku się tu pojawia na chwilę w czwartym tygodniu, ale macie też ofertę miłości, czyli tak jakby tam było ta nowa osoba poznana, tu macie konkretną ofertę miłości lub realizację artystycznych projektów. Ja zawsze to powtarzam, żeby ktoś nie myślał, że skoro tu jest rycerz kielichów, to znaczy, że musi być ten rycerz kielichów na białym koniu przyjechać, czy w białym samochodzie, bo on może przyjechać, bo jest ten potencjał, owszem, ale dla niektórych, no, którzy już mają zaklepanego rycerza, to on nie musi przyjeżdżać, bo niektórzy już na przykład mają go w swoim własnym mieszkaniu, tak? Więc jeżeli ktoś już mieszka z takim rycerzem, no to przecież on nie musi. Ale może być jakaś romantyczna kolacja we dwoje, jak najbardziej. Może być romantyczna kolacja, czy nie wiem, jakieś miłe spędzenie czasu, już nie będę mówić w jaki sposób, bo każdy ma swój sposób.
Na spędzanie czasu, więc to oczywiście też może być oferta ze strony tej osoby, z którą mieszkacie, partnera czy partnerki. Natomiast może to być, tak jak mówiłam, chęć realizacji artystycznych projektów, co wiąże się z nowymi pomysłami, czyli podobna energia do tej, co tam była na początku, w pierwszym tygodniu. Co tam jeszcze mamy tą końcówkę? Zobaczmy tą końcówkę. No proszę. A bo ja tu nie powiedziałam, to już tu położę, ale położę już tą kartę, którą wyjęłam, ale tutaj nie powiedziałam, że tu piątka kielichów jest, czyli tutaj jakiś smutek się pojawi z jakiegoś powodu, ale ponieważ na końcówkę macie radość, więc jak najbardziej świetnie się to kończy. A tu jeszcze pominęłam ósemkę kielichów, no tak mi wyszło, że coś pominęłam. W czwartym tygodniu macie odejście od czegoś. To może być odejście właśnie od tego smutku i tak to na to wskazuje. Czyli wy możecie na przykład zrozumieć, że ten smutek jest tu nieuzasadniony, niepotrzebny, szkodliwy. No jakiś żal też to może być, tak? Czyli z tego żalu to możecie zrezygnować, odejść od niego, ale możecie też odejść od jakiegoś miejsca, czy to miejsca pracy, czy od jakiegoś towarzystwa niepożądanego, no bo zakładam, że to towarzystwo jest tutaj pożądane jak najbardziej, ale może być tutaj jakaś konieczność odejścia od czegoś lub od kogoś, kto wam tam się nie podoba, kto wam szkodzi, czy od jakichś zachowań, od jakichś reakcji. No bo tutaj faktycznie ta reakcja wasza nie jest taka pozytywna, nie jest dla was sprzyjająca, ponieważ wy się tu czymś tam zasmuciliście, tutaj widać, to oczywiście to dopiero będzie, nie? Bo mówimy o kwietniu. Czymś tutaj się zasmucicie, ale odejdziecie od tej energii lub od jakiegoś miejsca czy sytuacji. Dobrze. Czyli ponieważ jest tak dużo dobrych kart, no nie wiem, czy to jest sens dokładać, ja już tu nie będę nic dokładać w tej sytuacji. Niektórym dodawałam na maj, bo by mieli kiepskie karty na kwiecień, tak? Dlatego dodawałam na maj, a ponieważ tu są takie rewelacyjne karty, dużo spełnienia jest i radość też jest. No to jest czas wesela, świętowania, może będzie jakaś okazja do świętowania. Jest tu radość i zadowolenie, to może być jakaś zabawa, no, w gronie jakichś bliskich osób. Może być jakieś szczęśliwe wydarzenie, tego się trzymajmy. Szczęśliwe wydarzenie. No może być też, co może być? Romans też może być. No tym bardziej, że jest tu jakiś rycerz kielichów. Jeżeli to nie jest ten wasz rycerz, którego tam macie blisko siebie, to może być to jakiś też romans. Też to może być. Także no, romans może być ciekawy, no bo jest radość, więc jak jest radość, jak się kończy radością, no to nie ma sensu tu już nic dodawać, żadnych kart.
Czy coś tu jeszcze pominęłam, tak się zastanawiam. No to jest takie poczucie spełnienia lub wynagrodzenia lub zadowolenia, jeszcze tak może dodam. Szczęśliwe zakończenie to już mówiłam, ale jeszcze nie mówiłam o zdrowiu. To jest również karta zdrowia, więc tego zdrówka życzę i tej radości, i tego spełnienia w materii, które się tu pokazało. Zresztą nie jedno, bo tu aż trzy były spełnienia. No bardzo ładnie, najlepsze chyba karty macie. No oby się to spełniło. Do usłyszenia.